Lecimy z tym! Gdzie one są?
Łapy w górę!
Biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary?
No gdzie? Szukaj, szukaj!
Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie.
Nie ma w bucie, pompujemy!
Wszystko w szafach poprzewracał, maca szlafrok, palto maca.
Macaj, macaj, jeszcze raz! Jazda!
Skandal, krzyczy, nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary.
Złodzieje, ręce do góry! Cała sala!
Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska sapie.
Mocniej! Nie przestawaj!
Szuka w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie.
Wszędzie pusto, gdzie ten bas?
Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać.
dziewięć dziewięć siedem! Halo! Policja! Nie ma okularów! Uwaga!
Lecimy! Nagle zerknął do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka.
Co on widzi?
Patrz na to! Znalazł są. Okazało się, że je ma na własnym nosie.
Na nosie! Ma je na nosie! Co za wariat! Wiksa do rana!